W kilku słowach, w jakiej rzeczywistości się obudziliśmy. Tak zwany Trybunał Konstytucyjny orzekł, że przerwanie ciąży z przyczyn embriopatologicznych, czyli ciężkich, nieuleczalnych, a także śmiertelnych wad płodu, jest niezgodny z konstytucją. Czyli bez względu na to, jak bardzo zdeformowany jest płód, bez względu na pewność w niektórych przypadkach, że umrze on w bólu od razu po narodzinach czy kilka dni później, bez względu na ogrom stresu i zarówno psychicznego, jak i fizycznego bólu przeżywanego przez kobietę, a także możliwość wystąpienia traumy, bez względu na to wszystko kobieta musi ciążę donosić i urodzić. I teraz tak, zacząć miałem tę serię od czegoś innego, ale biorąc pod uwagę powagę sytuacji i jej chrześcijańskie źródła, uważam, że to najlepszy czas, żeby spojrzeć na kwestię aborcji z religijnej perspektywy. Bo jak dobrze wiemy, stanowisko Kościoła katolickiego jest w tym względzie jednoznaczne. A na to stanowisko powołuje się naprawdę wielu ludzi w naszym kraju, w tym też rządzący, a episkopat lobbował za tymi zmianami i gratulował ich wprowadzenia, więc uważam, że warto się temu przyjrzeć. Dodatkowo w pierwszym nagraniu tej serii mówiłem o tym, dlaczego ateiści dużo częściej czepiają się katolicyzmu, a nie na przykład islamu. To teraz macie idealną odpowiedź. I co jest oczywiste dla mnie i dla moich stałych widzów, nie nagrywam tego odcinka, żeby szydzić z wiary czy wyśmiewać osoby wierzące. Nie nagrywam też tego filmu, żeby zaorać cokolwiek. Jest to bardziej nagranie, w którym będę zadawał pytania, by z jednej strony pokazać, w jaki sposób ja myślę i w jaki sposób rozumiem pewne fragmenty z Pisma Świętego, a z drugiej strony być może uda mi się zachęcić niektóre osoby wierzące do ponownego przemyślenia pewnych kwestii. No i będzie to też okazja, żeby mnie wyprowadzić z błędu, bo świetnie zdaję sobie sprawę, że mogę coś źle zrozumieć albo źle zinterpretować. Dlatego będę bardzo wdzięczny za każdą odpowiedź, bo myślę, że wszyscy na tym zyskamy. By już dłużej jednak nie przedłużać, przejdźmy do meritum. Najpierw sprawdźmy, jaką tezę mamy po stronie katolicyzmu. Katechizm Kościoła katolickiego mówi wyraźnie: życie ludzkie od chwili poczęcia powinno być szanowane i chronione w sposób absolutny. Już od pierwszej chwili swego istnienia istota ludzka powinna mieć przyznane prawa osoby. Wśród nich nienaruszalne prawo każdej niewinnej istoty do życia. A także Kościół od początku twierdził, że jest złem moralnym każde spowodowane przerwanie ciąży. Nauczanie na ten temat nie uległo zmianie i pozostaje niezmienne. Bezpośrednie przerwanie ciąży, to znaczy zamierzone jako cel lub środek, jest głęboko sprzeczne z prawem moralnym. Okej, sprawdźmy teraz, jak to wygląda w Biblii.
I tak, najpierw sprawy techniczne, bo o tym zapomniałem powiedzieć w pierwszym nagraniu. Cytując Biblię, przeważnie będę przedstawiał fragmenty z Biblii Poznańskiej, bo w rankingu polskich przekładów biblijnych Katolickiej Agencji Informacyjnej znajduje się na pierwszym miejscu. Jeśli jednak jakiś fragment jest niejasny, posiłkuję się także tłumaczeniami z innych przekładów, by dobrze go zrozumieć. Druga kwestia, którą polecam wszystkim, bez względu na to, czy jesteście wierzący, czy też niewierzący. Gdy czytam Biblię, i takie mam podejście od kilkunastu lat, i natrafiam na fragmenty, które są powiedzmy dyskusyjne, jeśli chodzi o etykę, dobro i zło i tak dalej, zadaję sobie jedno pytanie. Czy bardziej prawdopodobne jest, że na takie coś wpadła idealna, wszechwiedząca, sprawiedliwa i miłosierna, nadnaturalna istota, która stworzyła cały wszechświat, czy bardziej pasuje to do ludzi żyjących w tamtych czasach, posiadających ograniczoną wiedzę na temat psychologii, socjologii, seksualności i wielu innych, a także ludzi kierujących się pewną bardziej prymitywną formą moralności, którą można porównać do innych wierzeń i religii tamtych czasów. Okej, zacznijmy od tego, że w całej Biblii w żadnym przekładzie nie ma ani razu użytego słowa aborcja. Jest to o tyle dziwne, że jest to temat niezwykle ważny dla Kościoła katolickiego, który obarcza winą osoby, które dokonują aborcji, za śmierć milionów, jak to określają, dzieci nienarodzonych. A dokonanie lub pomaganie w aborcji jest powiązane z automatyczną ekskomuniką. Pomimo tego nie sposób znaleźć ani jednego fragmentu, w którym takie działanie jest potępione. Nie zająknął się na ten temat ani Jezus, ani święty Paweł, ani Mojżesz. Rozumiem, że nie wszystko musiało być bezpośrednio zakomunikowane, czy nie musiało być użyte słowo aborcja, ale czy nie uważacie, że jest to temat ważniejszy od tego chociażby jak gotować koźlęta, co robić z tłuszczem z krwawej ofiary przez noc, jakich ubrań nie nosić, albo co zrobić ze swoimi ubraniami, kiedy dotknie się kobiety, która ma właśnie okres, bo na te prawa znalazło się wystarczająco dużo miejsca w tym świętym tekście. Ale okej, przyznaję, że nie jest to argument ostateczny i być może nie ma większego znaczenia w dzisiejszych rozważaniach na temat aborcji. Aczkolwiek jestem bardzo ciekaw, jak osoby wierzące tłumaczą sobie fakt, że miłosierny Bóg słowem nie wspomina o aborcji, ale uznaje za niezbędne dać wytyczne swoim wyznawcom, w jaki sposób bić swoich niewolników, by uniknąć kary. Niech to będzie pytanie numer 1 dzisiejszego nagrania. Skoro jednak bezpośrednio nie mówi się w Piśmie Świętym o aborcji, w jaki sposób możemy dojść do tego, Jaki stosunek do niej ma Bóg Jahwe? I czy ten stosunek jest tożsamy z tym, w jaki sposób tę kwestię postrzega Kościół katolicki i osoby wierzące dzisiaj? A w kwestii szybkiego przypomnienia katechizmu Kościoła katolickiego, życie ludzkie od chwili poczęcia powinno być szanowane i chronione w sposób absolutny, już od pierwszej chwili swego istnienia. Istota ludzka powinna mieć przyznane prawa osoby, wśród nich nienaruszalne prawo każdej niewinnej istoty do życia. A teraz Biblia. Jeśli mężczyźni pokłócą się i potrącą kobietę brzemienną, tak że poroni, a nie wyniknie stąd inna szkoda, winny musi wypłacić karę pieniężną, jaką mu wyznaczy mąż tej kobiety. Dają w obecności sędziów. Jeśli wyniknie inna szkoda, musi dać życie za życie, oko za oko, ząb za ząb, rękę za rękę, nogę za nogę, siniec za siniec, ranę za ranę, pręgę za pręgę. W prostych słowach, w tym fragmencie widzimy, że poronienie nie jest postrzegane jako śmierć człowieka, bo kara za przerwanie ciąży jest karą pieniężną, podobnie jak w przypadku własności prywatnej, a nie żywego bytu o prawach osoby. Oczywiście możecie powiedzieć, że było to tak ujęte, bo było to niezamierzone przerwanie ciąży, a jak mówi katechizm Kościoła katolickiego, zabójstwo niezamierzone nie pociąga odpowiedzialności moralnej. Nie jest jednak wolnym od poważnej winy, jeśli bez uzasadnionych powodów działało się w sposób, który spowodował śmierć, nawet bez intencji jej zadania. Zauważyć jednak trzeba w omawianym fragmencie, że jeśli to kobieta odniesie obrażenia, to wobec sprawcy trzeba zastosować prawo, które obowiązywało wtedy w relacjach międzyludzkich i zostało zresztą usankcjonowane przez samego Boga, czyli oko za oko, ząb za ząb, życie za życie. Pomimo tego, że krzywda była niezamierzona. Pytanie numer 2 jest takie. Jeśli uważacie, że życie zaczyna się od poczęcia, a zapłodnione jajo posiada wszystkie prawa żywego człowieka, to czemu Bóg nakazuje karać za przypadkowe zabójstwo kobiety śmiercią, a za przypadkowe przerwanie ciąży karą pieniężną, jak za rozdartą koszulę czy rozbity wazon? Jest to dla mnie bardzo zastanawiające, bo jeśli Bóg chciałby jednoznacznie i bez żadnych niedomówień przedstawić swoje zdanie na temat wartości płodu jako żywej i posiadającej prawa istoty, osoby, i jednoznacznie zamknąć usta takim osobom jak ja, to ten fragment byłby idealny, by to zrobić. A jednak decyduje się tego nie robić.
I nie jest też tak, że ten temat pominął, bo wtedy można by snuć przypuszczenia i stawać po którejś stronie sporu na temat tego, jakie jest jego zdanie w tej kwestii. Ale stanowisko zajął. Pokazał, że wartość płodu nie jest taka sama jak wartość żywego, narodzonego człowieka. Dodatkowo, bardzo często, zwłaszcza ze strony osób głęboko wierzących czy od hierarchów kościelnych, można usłyszeć, że nie dość, że, jak to te osoby określają, życie poczęte powinno otaczać się ochroną, to powinna to być nadzwyczajna ochrona, bo przecież to, co chcą chronić, jest kwintesencją niewinności. I rozumiem takie podejście, ale z całym szacunkiem. Moim zdaniem nie koresponduje to w żadnym stopniu z tym, w jaki sposób Bóg i jego prorocy traktowali tę kwintesencję niewinności. Mojżesz rozgniewał się jednak na dowódców wojska, na tysiączników i setników, którzy wrócili z wyprawy wojennej, i przemówił do nich: zostawiliście przy życiu wszystkie kobiety, a przecież to one za sprawą Balama przywiodły synów Izraela do odstępstwa od Jahwe na rzecz Peora, co ściągnęło plagę na społeczność Jahwe. Pozabijajcie więc teraz wszystkich chłopców spośród dzieci, zabijcie też wszystkie kobiety, które już obcowały z mężczyzną, zostawcie przy życiu dla siebie tylko młode dziewczęta, które nie dzieliły jeszcze łoża z mężczyzną. Pomijając kwestię ostatniego zdania, które najprawdopodobniej jeszcze kiedyś omówię, może w odcinku o roli kobiet w Biblii, chciałbym zwrócić uwagę na to, że święty prorok Mojżesz nic a nic nie przejmował się tak zwanym życiem nienarodzonym. Bo trzeba przecież oczywiście wziąć pod uwagę, że część z kobiet, które obcowały z mężczyzną, a które rozgniewany Mojżesz kazał wymordować, mogły być w ciąży. Przy okazji też pomijam kwestię moralności wypraw wojennych, zabijania cywili, kobiet, dzieci itd., bo w tym nagraniu skupiam się wyłącznie na kwestii aborcji, ale chciałbym, żebyście przypomnieli sobie, w jaki sposób można postrzegać Biblię. Albo jako dzieło wszechwiedzącego, miłosiernego i idealnego Boga, albo zwyczajnych ludzi z tamtego okresu, którzy nie widzieli nic złego w zabijaniu dzieci i ciężarnych kobiet. Podobny sposób myślenia możemy znaleźć w księdze Ozeasza. Samaria będzie musiała pokutować, bo powstała przeciwko Bogu swemu. Padną od miecza, ich dzieci będą roztrzaskane, niewiastom brzemiennym rozpłatają łona. Chciałbym przy okazji dodać tutaj jeden wątek, bo teraz została zakazana aborcja z przyczyn embriopatologicznych, ale już słychać głosy, że trzeba zakazać aborcji z gwałtu, bo przecież, cytuję, Dziecko nie jest winne, winny jest gwałciciel, więc nie można karać za to dziecka. Powiedzcie mi teraz szczerze, bo być może i ja coś źle odczytuję, ale wydaje mi się, że w Biblii bardzo często pojawia się wątek karania dzieci za winy swoich rodziców, a w przytoczonym fragmencie nawet zarodki i płody są karane za to, jak postępowali ich rodzice. Podobnie zresztą w sytuacji, w której mąż podejrzewa żonę o zdradę. Gdyby kobieta zamężna wykroczyła, sprzeniewierzając się mężowi, bo obcy mężczyzna obcował z nią cieleśnie bez wiedzy męża i ukrywała tę swoją nieczystość, a nie byłoby świadka, gdyż nie przyłapano jej na tym, i gdyby potem owładnęło mężem podejrzenie, iż jego żona dopuściła się nieczystości, albo gdyby owładnęło nim podejrzenie, chociaż jego żona nie dopuściła się nieczystości, wówczas człowiek ten ma zaprowadzić żonę do kapłana. A co następnie ma miejsce? Tak zwane ordalia, czyli sąd Boży. Bo starożytni, ale było to także kontynuowane w średniowieczu, uważali, że Bóg nie dopuści do krzywdy niewinnego. Więc gdy nie było dowodów, gdy nie było świadków, ale pojawiały się pewne zarzuty w stosunku do konkretnej osoby, decydowano się na nieco kontrowersyjne i inwazyjne próby oczyszczenia tej osoby z zarzutów lub ich potwierdzenia. Mogło to polegać na chwytaniu rozgrzanego żelaza, zanurzaniu dłoni w gotującej się wodzie czy topieniu w rzece. Jeśli osoba wychodziła z tego bez szwanku, znaczyło to, że jest niewinna. Brzmi to dosyć absurdalnie w kontekście dzisiejszego pojmowania sprawiedliwości i domniemania niewinności, ale nie to jest teraz najważniejsze. Mówimy o aborcji i wartości płodu. Biblia mówi, że podejrzliwy mężczyzna, i oczywiście działa to wyłącznie w jedną stronę, kobieta nie może posądzać męża o zdradę, oskarża swoją żonę o cudzołóstwo, nie mając żadnych dowodów i nie ponosząc żadnych konsekwencji, nawet jak okaże się niewinna. Więc wiecie, może to robić, kiedy mu się żywnie podoba. Następnie prowadzi kobietę do kapłana, który wśród różnych innych obrzędów każe jej wypić pewną mieszankę, tak zwaną wodę klątwy. Następnie kapłan wypisze na pergaminie te przekleństwa, a potem zmyje je w gorzkiej wodzie. Tę wodę gorzką, wodę klątwy, każe wypić tej kobiecie, ażeby woda klątwy weszła w nią, napełniając ją goryczą. I teraz tak, na co zwraca uwagę wielu badaczy Biblii. Opcje są dwie. Winna kobieta albo traci ciążę, jeśli w niej jest, albo zostaje bezpłodna. A kiedy ona na jego rozkaz wypije, wówczas, jeśli istotnie dopuściła się nieczystości, sprzeniewierzając się swemu mężowi, ta woda klątwy przeniknie ją całą, by zamienić się w gorycz. Opuchnie jej łono, biodra jej zwiędną i kobieta ta będzie przeklęta pośród swego narodu. Więc tak, żeby była jasność, według tego, co jest napisane w Piśmie Świętym, ważniejsze od tak zwanego życia nienarodzonego jest samopoczucie mężczyzny, a karą za czyn dokonany przez kobietę jest terminacja ciąży.
A wszystko według boskich wytycznych. I to jest moje trzecie pytanie. Jak radzicie sobie ze świadomością, że z jednej strony wasza religia nakazuje uznawanie płodu w kobiecie jako odrębnego, niewinnego i posiadającego pełnię praw życia, a w tym samym czasie w waszej świętej księdze nawoływało się do popełniania zbrodni wojennych, zabijania ciężarnych kobiet i dzieci, a także karania za grzechy swoich rodziców? Z góry zaznaczam jednak, że argument to było w Starym Testamencie mnie nie przekonuje, bo to nadal Bóg, w którego wierzycie i nawet jeśli teraz nie ma takiego podejścia, to nie jest to usprawiedliwienie dla czynów, których dokonał albo zasad, które wprowadził wcześniej. Ostatnia kwestia, o którą chciałbym dopytać, nie jest kwestią ściśle biblistyczną, ale jest bardzo istotna, bo skupiamy się wyłącznie na aborcji sztucznej, czyli takiej z ingerencją człowieka, a zapominamy o aborcji spontanicznej, czyli takiej bez zamierzonej ingerencji człowieka. Jeśli zarodek jest już osobą, jak wiele osób twierdzi, to trzeba pamiętać, że znaczna ilość zapłodnionych jajeczek albo nie zagnieżdża się w ścianie macicy i zanika z ciała, albo zagnieżdża się, zaczyna się rozwijać, a następnie ten proces jest spontanicznie przerywany. Szacuje się, że około 10 do 25% rozpoznanych ciąż kończy się poronieniem. Pamiętać jednak trzeba, że wiele poronień występuje także zanim kobieta zda sobie sprawę, że jest w ciąży. Najnowsze badania wskazują, że nawet do 60% zarodków może zostać utraconych między zapłodnieniem a porodem. Większość poronień jest spowodowanych wrodzonymi wadami płodu, które mogą prowadzić do deformacji lub innej nieprawidłowości w rozwoju. Często występuje też aneuploidia, czyli zaburzenie ilości materiału genetycznego znajdującego się w jądrze komórkowym. Wszystko to sprawia, że więcej ciąż kończy się poronieniem niż porodem. A jeśli chcielibyśmy przyjąć narrację katolicką, to musielibyśmy stwierdzić, że więcej osób ginie przed narodzinami niż się rodzi. I moje ostatnie, czwarte pytanie jest takie. Skoro Bóg tak bardzo kocha dzieci nienarodzone i tak bardzo nienawidzi aborcji, to dlaczego ludzki organizm jest tak skonstruowany? I zdaję sobie całkowicie sprawę z możliwej odpowiedzi, że to grzech pierworodny tak namieszał i że to tak naprawdę wina ludzi, do czego odniosę się jeszcze w innym nagraniu. A także zdaję sobie sprawę z niekończącej się debaty na temat istnienia zła w świecie. Ale nie do końca to do mnie przemawia. A cytując katechizm Kościoła katolickiego, dopuszczenie przez Boga zła fizycznego i zła moralnego jest tajemnicą. Bóg ją wyjaśnia przez swojego Syna, Jezusa Chrystusa, który umarł i zmartwychwstał, by zwyciężyć zło. Wiara daje nam pewność, że Bóg nie dopuściłby zła, gdyby nie wyprowadzał z niego dobra, drogami, które poznamy w pełni dopiero w życiu wiecznym. I ja naprawdę nie jestem w stanie tego pojąć. I być może wy mi w tym pomożecie.
Jakie dobro można wyprowadzić z naturalnego pozbywania się miliardów ludzi przed ich narodzinami przez całą historię ludzkości, czego przez większą część tego okresu nikt nawet nie był świadom? Liczę na to, że pomożecie mi z dzisiejszymi pytaniami, a także, że podzielicie się tym nagraniem ze swoimi wierzącymi znajomymi, by mieli okazję pochylić się także nad tym tematem. Dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia już niebawem.